Będzie ciekawie. Nie, daliśmy radę. Pytanie, co... Kiedy spotkamy się na zakręcie? Co z nami będzie? Jadąc od jezior, tak?
No.
W kierunku fu, morza. Zjechaliśmy do miejscowości.
Pawia. Pawia, ale nie pawie nasze, tylko pawie przez V. Jest tu jakiś stary zamek. Stary odbudowany most. Chyba do niego dojdziemy za chwilę. I miejscowość jest podobno znana z bitwy z szesnastego wieku między Francuzami a wojskami rzymskimi. Jak Francuzi próbowali odbić ziemię, a właściwie przejąć ziemię włoskie. A przed nami zamek. Tylko pytanie, dokąd z psem dojdziemy.
Zobaczymy. Co jeszcze chcemy, chcemy powiedzieć, że nasz pies... O, właśnie załatwia swoją potrzebę. <laughs> Nasz pies tyle razy już usłyszał komplementy od Włochów, że już taka słodka i w ogóle taka cudowna, wspaniała, że jej się w tyłku poprzewraca chyba. Idziemy sobie tutaj parkiem dookoła zamku. To jest zamek. Tam widać w oddali wejście, ale wejście już było stricte na tą część muzealną zamku, więc tam żeśmy z psiakiem nie wchodzili. Więc idziemy na spacer dookoła. No i pewnie w kierunku tego mostu słynnego w Pawii.
A przed nami chyba najbardziej znana budowla miejscowości Pawia we Włoszech, most Ponte Coperto. Jest to replika mostu, który został w czternastym wieku wybudowany, jednak został poważnie uszkodzony podczas działań wojennych przez aliantów w czterdziestym piątym roku i w latach czterdzieści siedem został wyburzony, a w latach czterdzieści dziewięć pięćdziesiąt jeden został odbudowany. Jego góra jest specyficznie zadaszona. W oryginale miał on dziesięć przęseł, jednak po odbudowie zbudowano tylko pięć łuków kamiennych. I to jest praktycznie jedna różnica, cała bryła jest jakby zachowana oryginału.
I came home with a hole in my brow, couldn't deal with it when I was ten. There was clearly something going on inside my head.
No taki
Do you know
duży autobus.
what it might have been? Oh, remember all those videos where I'd sing and play pretend? Wasn't I a silly kid?
No duży.
I still pick at my hair every now and then and think of you when I'm singing.
No duży.
I need you, but I'm too old to. I love you, but I can't tell you where I live.
Ciekawe, czy ma wystarczającą ilość szlafroków.
I'm happy if you were to ask me. I don't think I would tell you anyway. We'll be making a trip to Norway. Been a couple years since we've been on a plane. Fear sang in my chest when I pictured it. Was I always scared of everything? Oh, my baby, almost two years old. Someone you will never know. Isn't that a silly thing? Mm.
I remember you crying about your dad, and I don't wanna repeat.
Jakby co? Meldujemy? Nadal stoi. Ogrom ludzi. Jest godzina jedenasta. Gdyby ktoś pytał czwartego maja o ilość turystów, dla nas dużo, ale pewnie okazuje się, okaże się, że w sezonie jest jeszcze więcej.
Po odejściu kawałek od Krzywej Wieży doszliśmy na plac Rycerzy i znajduje się tutaj kilka charakterystycznych budynków, a jednym z nich jest siedziba zakonu rycerzy, którą właśnie tutaj teraz widzimy. No i przed nią, przed tym pałacem znajduje się pomnik Medyceusza.
Jakieś dwadzieścia pięć minut od miejscowości Pisa jest, znalazłam na mapie miejscowość Dog Beach. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda. Zaglądaliśmy przed chwilką dosłownie na sekundkę. Rzeczywiście ludzie z psami, także myślę, że spokojnie sobie wejdziemy, poleżymy chwilę. Tu jest tylko napis, żeby trzymać psy. Z tego co rozumiem na smyczy, ale spróbuję to wygooglować zaraz. No i tutaj, żeby posprzątać po psiaku.
Co, lubimy się budzić w takich miejscach?
Budzić tak.
<laughs> Piękna pobudka w okolicach Asyża. Śniadanko się robi. No a budząc się mamy takie piękne widoki. Słoneczko już wstało, grzeje, a tam widać całą panoramę. To są piękne widoki.
Przyjechaliśmy dzisiaj do mm, miejscowości Asyż. Spaliśmy niedaleko Asyżu, natomiast naszym głównym punktem dzisiaj zwiedzania jest właśnie samo miasto, bazyliki. Zaczynamy od tej oczywiście głównej, czyli Bazyliki Świętego Franciszka. Na ten moment w środku jest Wojtek, ja zostałam z Joko na zewnątrz, bo oczywiście do samej bazyliki z psem nie wolno, także my grzecznie, no, ja grzecznie, piesek nie do końca, ale czekamy, tak? Czekamy, czekamy. Za ten czas obejdę tu troszeczkę dookoła dziedziniec. E, ja już byłam w środku, weszłam, że tak powiem, na pierwszy ogień. E, niestety w samym wnętrzu nie można robić ani zdjęć, ani fotografować. Mnóstwo tabliczek z informacją, że tego robić nie wolno i również e, ochroniarze, chyba tak można to nazwać, osoby wyznaczone do pilnowania, od razu pani podeszła do mnie, widziała, że mam statyw, mam e, telefon na tym statywie, że bardzo prosi, że jest zakaz. Powiedziałam, że okej, nie ma problemu. E, także niestety nie mam żadnego zdjęcia, żadnego ujęcia z, ze środka bazyliki. E, no na mnie zrobiła ogromne wrażenie. Ogromne... E, to jest taki, taki, taki styl, że tak powiem, kościoła, który do mnie przemawia, to znaczy duży, ale nie uderza jakaś wielkość, że tak powiem, po oczach, w sensie bardzo dużo malowideł na ścianach, natomiast samo wnętrze bardzo takie skromne, bym powiedziała, w drewnie, w drewnie ławki, w drewnie wykończenia. E, oczywiście po bokach ołtarze, krypta na dole, cała mm, jedna sekcja wydzielona z pamiątkami, z relikwiami z trzynastego wieku, na przykład spisane jakby te, te zasady zakonne, które Franciszek ustalił tak w trzynastym wieku. No zrobiło to na mnie ogromne wrażenie. Bardzo, bardzo mi się podobało i, i tak jak mówię, taki, taki, taki sposób do mnie <laughs> przemawia, że tak powiem, taki sposób modlitwy w takim wnętrzu. E, ogromna bazylika o, o takim wręcz światowym, tak, e, znaczeniu i, i ze smakiem, że tak powiem, w sensie nie za dużo, nie kipi złotem, nie, nie narzuca się, tylko ja myślę, że tu wchodzisz i wiesz, o co chodzi. Tu chodzi o to właśnie, żeby odrzucić całe bogactwo, tak jak to zrobił Franciszek, i skupić się na tym, co najważniejsze, czyli na spotkaniu, znalezieniu Jezusa. Tu wam jeszcze pokażę ujęcie z drugiej strony. Przepraszam, jeżeli będzie widać jakieś takie szarpnięcia, to jest mój piesek na smyczy, który yy, no nie lubi tłumów i, i broń Boże jakichś głośnych yy, dźwięków, także gdzieś tam się co jakiś czas zlęknie i pociągnie. Tak, tam się wchodzi, po lewej stronie jest wejście i wchodzi się do środka z tak zwanej, o ile dobrze rozumiem, bo gdzieś tam te napisy głównie włoskie, gdzieś tam dorwałam angielskie, bazylika chyba dolna i górna, bądź mniejsza i większa, chyba dolna i górna. E, potem na dole też jest zejście do, do krypty. Wychodzi się na górę, na dziedziniec taki górny, no i do, do tej bazyliki na górze też, do tej części górnej. Tu mamy oliwki. A teraz jeszcze rzut oka. Stamtąd przyszliśmy. Tam, tam jest wejście. Tam się wchodzi na cały plac. Natomiast tam cała ta część, miasteczko, jeszcze dotrzemy. Tutaj ujęcie jeszcze z innej perspektywy. Tu na górze jest wyjście. Jeżeli się idzie tak jak ja, czyli od dolnej, przez dziedziniec i, i tą górną. Na dziedzińcu, co jeszcze nie wspomniałam, jest cały duży sklep z pamiątkami. E, można kupić różne rzeczy oczywiście, <laughs> jak to zawsze w sklepie z pamiątkami. Mm, ale są też, bardzo mi się to podobało, są też e, przewodniki i takie małe modlitwy na kartkach w języku polskim. Więc pokupowałam oczywiście rodzinie, e, żebym była na, na pamiątkę. A to jest widok, który się rozpościera stąd, gdzie teraz jesteśmy. Tam jest dziedziniec, ten co wchodziliśmy. Oliwki. <laughs> Tak. Tu jest też na zewnątrz schody, można się dostać od razu na ten dziedziniec po wyjściu. Tutaj na mnie czekał Wojtek z Joko właśnie. No a ja obchodziłam środek. Piazza San Rufino.
Una giornata strepitosa, ha detto sì, in realtà anche ieri.
Godzina trzynasta. Ruch się ewidentnie zwiększył. Także my już powoli będziemy uciekać, żeby tej oto jeszcze w miarę, w miarę ogarniętej i niewystraszonej psury już bardziej nie denerwować. Dużo psów. I ogólnie stwierdzamy, że Włosi są zakręceni na punkcie psiów, psiów, psów, bo nasza psina jest e, permanentnie cmokana, głaskana, e, krzyczą, co, pię-, co za piękny piesek, che bello, canino i tak dalej, także piesek jest w raju. Przyjechaliśmy dzisiaj y, przespać się w miejscowości Lido di Fermo. Znaleźliśmy po drodze y, miejscówkę, parking taki praktycznie bezpośrednio przy morzu. Stoimy dokładnie obok, tu jest taki biały kamper, my się akurat tu za tymi budkami ustawiliśmy z tyłu. Wzięliśmy jeszcze Joko na taki wieczorny spacerek przed dobrą nocką. A tutaj mamy piękne, spokojne morze. I przyjechaliśmy akurat na wschód księżyca. Jest. Dojechaliśmy do Rimini. Znaleźliśmy na mapie, że jest tutaj obok normalnej plaży jest też wydzielona część dla psów. Więc stwierdziliśmy, jedziemy. Bardzo fajna, szeroka, długa, piaszczysta plaża. I faktycznie, o, tam koło łódeczki leży <laughs> piesek, obok leży pancio.
In In
Przyjechaliśmy do naszej miejscówki z ubiegłego roku, czyli do miejscowości.
Bibione. Cały parking dla nas.
No właśnie chciałam pokazać, że jak w ubiegłym roku przyjechaliśmy, tośmy ledwo jakieś jedno miejsce znaleźli, chociaż byliśmy też raczej po południu. A teraz praktycznie cały parking jest nasz. Tu nie ma nikogo. E, oprócz tamtego białego wielkiego kampera, który jest trzy razy większy niż nasz. I pierwszy raz widzę takie bydle na oczy. <laughs> Pozdrawiamy z naszego, może nie ulubionego, ale jednego z ulubionych kempingów. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dzisiaj nam pan powiedział za osobę siedemnaście euro. E, Piaki bez dodatkowej opłaty. I za parcelę, z tego co zrozumiałam, też nic się nie płaci, ewentualnie za prąd, ale myśmy prądu nie brali. Także myślę, że jak na e, miejscówkę, która jest No rewelacyjna. Jest naprawdę bardzo ciekawa cena. E, I dodatkowo, nie wiem, albo nie zwróciliśmy uwagi w tamtym roku na to, bo pytałam pana, do której musimy się wymeldować, czyli tak, żeby nam nie policzyli kolejnej doby. Pan powiedział, że liczą za noc, czyli przyjechaliśmy na przykład dzisiaj o trzynastej, po trzynastej, możemy pojechać jutro o szesnastej, siedemnastej, osiemnastej, byleby kolejnej nocy nie rozpocząć, także też całkiem fajna e, sprawa. A my idziemy tutaj, spróbujemy coś zjeść. Mam nadzieję, że działa, bo w ubiegłym roku mieli fajne obiadki. Zanim dotrzemy jeszcze na jedzonko, robimy mały obchód, bo zapowiada się po południu jakiś deszcz, więc nie wiem, czy będzie okazja spacerować po terenie kempingu. Tu jest teren, gdzie nie wjeżdżają samochody i teren, gdzie można się rozstawić z namiotami. Tam hamaczek sobie wisi, nie wiem, czy widać. Trzy, trzy namioty z tego, co widzę na ten moment. Samych kamperów też jest bardzo mało w porównaniu z tym, jak przyjechaliśmy w ubiegłym roku. Chyba początkiem czerwca tu byliśmy, czyli miesiąc później. No to tak staliśmy jeden kamper na drugim, więc wtedy już był sezon, teraz widać, że jeszcze przed. A takie tu są widoki. Przepiękne. Naprawdę widokowo teren kempingu dla mnie bomba.
I wanna see you again, see you again. I don't wanna pretend. Let's do it again, do it again. It's worse when you're not here. Let's turn the clock back on. Something we've done before. Time's ticking like.